Miałem tylko 7 lat. Uwielbiałem wodza tak bardzo. Miałem jego plakaty, książki i różne gadżety. Modliłem się do Kubusia każdej nocy przed snem, dziękując za wszystko, co dla nas robi. Wódz to Kubuś, mówiłem. Wódz to Rzesza. Tata akurat wrócił z pracy i słysząc to, nazwał mnie komuchem. Widziałem, że mi zazdrości, bo sam od lat był w kompanii braci. Nazwałem go Austą, za co on mnie uderzył i kazał iść spać. Płakałem i bolała mnie głowa. Leżąc w łóżku, było mi zimno. Nagle poczułem przypływ ciepła i ktoś mnie dotknął. To Kubuś TheWódz. Byłem taki szczęśliwy. Niewidzialna ręka punktów Elo podniosła mnie z łóżka. Kubuś kazał wziąć trochę Elo, po czym przeprowadził mnie przez drzwi mojej szafy na sparing z Presleyem. Po mapie jeździła rakietowa. Ku niebu pięły się fabryki artylerii. Nie mogłem oderwać wzroku od widoku tego dobrobytu. Gdy wódz pokazał mi pamiętnik Austy, mówiąc: pisz dalej, tak też zrobiłem, zdobywając w ten sposób swoje głosy do kampanii. Zdobyte głosy zainwestowałem w rozpierdolenie izby i pójście AFK. Nim się obejrzałem, miałem przed sobą 1000 nieobecnych ludzi na serwerze Discord, a sam byłem marszałkiem bez izby. Kubuś powiedział, że musimy już wracać, więc wziąłem punkty rankingowe i wróciłem do swojego pokoju. Tata wychodził już do pracy. Widząc mnie i wodza z moim zdobytym elo, mocno się oburzył, a Kubuś popatrzył mu w twarz i powiedział: tak działa charyzma wodza. Po czym wyleciał przez okno. Wódz to Kubuś, wódz to Rzesza.